Konnichiwa, z tej strony Kawaii Brunetti, witam Was we vlogu o zakończeniu mangi Bleach. Jeżeli nie chcesz spoilerować sobie tej mangi, wyłącz ten film. Pierwsza rzecz to twist po walce z finalnym bossem w postaci leniwego zabiegu pod tytułem 10 lat później. Ten przeskok jest właśnie najgłupszą i najbardziej naiwnie zrobioną rzeczą w Bleachu. Niczego nie wyjaśnia, ba tworzy masę pytań zostawionych bez odpowiedzi i sprawia, że cała ta historia staje się naiwna. Widać, że Bleach został skończony pod presją. Ja mam przynajmniej takie odczucia. Według mnie zakończenie mangi Bleach jest po prostu słabe. Może mnie ktoś oświecić, w którym momencie mangi między Rukią a Renjim pojawiło się wzajemne, romantyczne uczucie lub między Ichigo a Orihime? Rukia i Renji zostają rodzicami dziewczynki, a Ichigo i Orihime chłopca, co jest całkowicie bezpodstawnym posunięciem ze strony Kubo, bo okej, Orihime kochała Ichigo, a Renji Rukię, ale raczej były to jednostronne uczucia, a tu nagle takie bum, ni z gruchy, ni z pietruchy zakładają szczęśliwe rodziny. No ale dobra, mniejsza z tymi słabymi, na siłę robionymi pairingami, które Kubo po prostu wcisnął nam na sam koniec. Czy dowiemy się co z resztą bohaterów? Jest tyle pytań, a wydaje się, że o pozostałych bohaterach dowiemy się mało albo wręcz nic. Najpierw nawalanka non stop, a później plask, cisza o pozostałych? Myślałam, że Bleach zakończy się z przytupem, Ichigo zostanie kapitanem albo coś w tym stylu, a tu proszę, tatuś pełną gębą. Nie żeby to było złe, no ale sorry, nie tego oczekiwałam po tych emocjach, jakie Bleach mi dostarczał przez tyle lat. Wiecie, nieważne jak ktoś zaczynał, ale jak ktoś kończy, a tutaj widać ewidentny nacisk wydawców Shonen Jumpa na Kubo, by już kończył. Niestety takie przyspieszanie na siłę zakończenia kończy się często klapą i w moim odczuciu stało się tak i tym razem. Bleach na zawsze pozostanie w moim sercu, ale tylko końca żal. I szkoda, że zakończył się w taki, a nie inny sposób. Mnie to zakończenie się nie podoba. Piszcie w komentarzach, co wy uważacie o tym zakończeniu i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Cześć!